Witajcie w kolejnym odcinku UFO Historii. Szanowni Państwo, sprawa Antolki, niewielkiej wsi na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej w powiecie myszkowskim, zyskała spory rozgłos. Wiele osób uważa to miejsce za szczególne pod wieloma względami, z podkreśleniem jego paranormalnych cech. Na swoim drugim kanale ufo Historie Lite nagraliśmy kilka tygodni temu krótki materiał z Antolki, po którym odezwało się kilka osób z własnymi historiami, które się tam rozegrały, albo w okolicach. W tytule tamtej audycji nazwałem Antolkę polskim ranczem Skinwalkera, odnosząc się do dużej liczby zdarzeń o wysokim współczynniku dziwności na niewielkim obszarze, niedużym terytorium. W rzeczywistości jednak, jeżeli porównać Antolkę do czegoś, to chyba raczej do Glinika, podrzeszowskiej wsi, gdzie również, chociaż w bardziej współczesnych czasach, rozgrywały się niesamowite zdarzenia obejmujące na przykład spotkania z UFO albo różnymi dziwnymi istotami. W dzisiejszym odcinku przybliżymy kilka najważniejszych historii z Antolki. Przeniesiemy się też na chwilę do Glinika. Rzucimy okiem na sprawy, od których zaczęła się paranormalna sława tych dwóch miejscowości. Czy ona jest słuszna? Na to pytanie postaramy się odpowiedzieć i tu, i w kolejnych odcinkach. Dlaczego, szanowni państwo, wokół tych maleńkich miejscowości widywano tak dziwne postaci i stworzenia? Czy to są tylko współczesne legendy? A może kryje się tu jakieś drugie dno związane ze sferą wysokiej dziwności? O tym więcej w dzisiejszym programie. Ale zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie o możliwościach wspierania kanału i o naszym Patronite'cie. Link znajdziecie w opisie audycji. Dziękuję serdecznie wszystkim patronom. Pamiętajcie też o wcześniejszych audycjach związanych z tematyką wysokiej dziwności i z żywym folklorem. Szczególnie polecam ostatni wywiad z Arkiem Miazgą. Jeżeli macie jakieś sprawy z kolei, to piszcie pod adres ufohistorie@gmail.com. Zachęcam też do dyskusji na naszym Discordzie, który pełni rolę takiej oficjalnej albo półoficjalnej społecznościówki. O zaproszenie do Discorda możecie poprosić na przykład w komentarzach. Antolka. Dla jednych nic nie mówiąca nazwa kojarząca się z dość popularnym imieniem. Dla innych miejscowość, gdzie straszy, polskie rancho Skinwalkera. Wydarzenia, które mają tam miejsce, albo raczej miały tam miejsce, były dość specyficzne. Na ślad opowieści związanych z Antolką, wsią, która leży całkiem niedaleko mnie, w linii prostej to jest jakieś 20 kilometrów, natknąłem się względnie niedawno. Kilka miesięcy temu tak naprawdę.
Po prostu moi słuchacze, a także czytelnicy Arka Miazgi zaczęli w pewnym momencie podpytywać, co sądzimy o tajemniczych historiach związanych z tą wioską. No i zaczęliśmy węszyć, zaczęliśmy szukać. Przyznam, że początkowo nazwa Antolka niewiele mi mówiła. Wiedziałem, że taka miejscowość istnieje. Kilka razy przejeżdżałem w jej sąsiedztwie. Szybko natomiast ustaliliśmy, że zainteresowanie Antolką wśród miłośników żywego folkloru nie wzięło się znikąd. Wiązało się z publikacjami lokalnego historyka pana Tomasza Baryły, autora cyklu Historie lokalne na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Ten cykl obejmuje monografię na temat różnych miejscowości, głównie tych leżących między Myszkowem a Zawierciem, czyli tą częścią, powiedzmy, północną Jury, tą, gdzie ona sąsiaduje albo przecina się z Zagłębiem Dąbrowskim. Tych tomów ukazało się kilka, natomiast tom czwarty poświęcony był właśnie Antolce. Antolka położona jest w gminie Niegowa, w powiecie myszkowskim, pomiędzy wspomnianą Niegową a wsią Tomiszowice. Antolka liczy zaledwie kilkadziesiąt mieszkańców. Z sieci o jej historii można się dowiedzieć niewiele. W internecie czytamy, że nazwa ukształtowała się prawdopodobnie w XVIII wieku, prawdopodobnie wiąże się też z imieniem córki dziedzica jednej z sąsiednich miejscowości. Dodatkowo w sieci dowiadujemy się, że w Antolce znajdują się pozostałości zabudowań folwarcznych i to właściwie wszystko, na co można natrafić. Natomiast dużo więcej o tej niewielkiej miejscowości mówi nam książka pana Baryły. Ten tom jest prawie dzisiaj niedostępny na rynku. Trudno go znaleźć. Poszukiwało go wiele osób na aukcjach, w antykwariatach. Czy te osoby były zainteresowane historią lokalną? Może, natomiast dużo więcej emocji wywoływały historie niezwykłe, opowieści niesamowite, bo autor udokumentował także je. Obejmowały one zapis spotkań z dziwnymi postaciami oraz stworzeniami, bo w jednym przypadku było to nie wiadomo co, do jakich miało dochodzić w okolicach tej wsi od czasów, powiedzmy, powojennych po współczesne. Przejdźmy może teraz do zaprezentowania tych historii, a potem spróbujemy je osadzić w pewnym szerszym kontekście, bo jak się okazuje, sąsiedztwo Antolki, pobliskie miejscowości, również są znane z różnych niezwykłych zdarzeń. Dotyczy to m.in. obserwacji niskich istot przypominających trochę Bigfooty, które miały być tam widywane jeszcze w latach 60. To się wszystko rozgrywa de facto na terenie jednej gminy. Przynajmniej z lat 60. pochodzi ostatnia zarejestrowana historia, o której będziemy za chwilę mówić. Ale do rzeczy.
Tak jak w wielu podobnych opowieściach na temat stref anomalnych, anomalnych zon, centrów paranormalnej aktywności, także w przypadku Antolki, te dziwne wydarzenia, one się nie manifestują w samej wsi, raczej na obrzeżach albo w sąsiedztwie. Kilka z nich miało miejsce przy dzisiejszej drodze wojewódzkiej numer 789 na odcinku między Tomiszowicami a Niegową. Jedna z relacji odnotowanych przez pana Tomasza Baryłę związana jest z człowiekiem, który w latach 60. miał wracać drogą z Tomiszowic. Podjeżdżał na wzniesienie, tam są zakręty, potem się odbija, w lewo jedzie się do Antolki i nagle w świetle lampy swojego motocykla ten człowiek zauważył oryginalnie zachowującą się postać. Jak mówił, dostrzegł kogoś o długiej brodzie, kogoś w kapeluszu, kto się opierał na kiju. Ta postać wspierała się tak jakby na tym kosturze wbitym w ziemię, tańczyła wokół niego i coś wykrzykiwała. Wyglądało to trochę jak jakiś rytualny taniec. Wpierw świadek pomyślał, że może to niejaki Adam Jędruszek z Antolki, który miał ponoć w zwyczaju wędrować po okolicy, tak podaje pan Baryła. Nie zgadzał się jednak wygląd, przede wszystkim broda i kapelusz. Pan Jędruszek nimi nie dysponował. Interesujące było natomiast to, że ten podniegowski Gandalf stał przy skrzyżowaniu, gdzie się skręca na Antolkę. Do dziś jest to dość charakterystyczne miejsce. Antolka jest schowana po prostu w polach. Ten motocyklista, świadek, miał skręcać właśnie na Antolkę, ale obleciał go strach i pojechał prosto, czyli na Niegowę. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to był jakiś łazik, że to był jakiś wędrowny, powiedzmy, poszukiwacz jedzenia i spania. Tacy ludzie też byli. Gdyby to zaś miało miejsce dziś, no cóż, pewnie wina spadłaby na uczestnika jednego z konwentów fantastycznych, które się odbywają corocznie kilkanaście kilometrów dalej w lasach pod Czatachową, też swoją drogą dość znaną miejscowością. No ale przypominam, to były lata 60. Kolejne wydarzenie, o którym pisze pan Baryła w swojej książce, też miało miejsce przy wspomnianej drodze, w miejscu, gdzie znajduje się taka dość charakterystyczna kapliczka, nie sposób jej pominąć. Sama kapliczka ma wyznaczać miejsce, gdzie w XVIII wieku chowano ofiary epidemii. Z czasem ona została przesunięta z oryginalnej pozycji przez nowych właścicieli tego terenu. Umiejscowiono ją bardziej przy drodze, gdzie znajduje się do dziś. To tam, w okolicach tejże kapliczki, miało dojść do bardzo ciekawego wydarzenia, które zrelacjonował pan Bogdan D. z Antolki.
Cytuję z książki pana Baryły. Pod górką przy drodze, tam jak od Tomiszowic do Niegowy się jedzie, to po prawej stronie, na tych polach, mówił mężczyzna o lokalizacji tego zdarzenia. Cytuję dalej. Gdzieś około północy, okres letni, wakacyjny, od drogi coś idzie, jakby do ogorzelnika, jakby człowiek, duża głowa, coś w rodzaju bałwana, głowa i tułów. Słyszę, jak to idzie po ziemniakach, które rosną w polu. Kolor szary, ale widoczne to było. Włosy mi dęba stanęły, mówi pan Bogdan. Żona przytuliła się do mojej ręki. Poczekajmy, może do Lelowa coś pojedzie, to oświetli drogę. Patrzymy, z daleka od Lelowa jedzie auto i oświetla wreszcie teren, ale nic już tam nie ma. Teściowa opowiadała mi, dlaczego tam straszy, bo jechał chłop na jarmark do Żarek, na wozie była sierota, służąca u niego i na tym wozie zmarła, dlatego tam straszy. To mówił pan Bogdan. Okazuje się, że to, co tam zobaczył, skojarzył z tym, że miejsce jest rzekomo nawiedzone i to od wielu lat. Natomiast według innej wersji to nie zmarła sierota tam straszy, ale w miejscu, gdzie znajduje się kapliczka, miało dojść do porażenia piorunem pewnej kobiety z Niegowy. Jak było, naprawdę nie wiemy, natomiast interesujące jest to, co wielokrotnie podkreślał w swoich wystąpieniach Arek Miazga, że do incydentów w typie żywego folkloru dochodzi właśnie często w pobliżu takich starych cmentarzysk, kopców, gdzie chowano dawniej ofiary epidemii i tak dalej. Arek przytaczał kilka historii tego typu, gdzie manifestowały się dziwne postaci, często skrzaty albo coś podobnego. Potem się okazywało, że było to właśnie w miejscach pochówku albo w pobliżu starych cmentarzysk. Jeszcze jedno współczesne zdarzenie odnotowane przez pana Baryłę, które się wiąże z Antolką, dotyczy niewielkich istot, które kręciły się wokół studni wybudowanej w okresie międzywojennym przez państwa filipeckich. Sama studnia to też jest ciekawe miejsce i ciekawa historia w związku z ukrytymi tam ponoć kosztownościami, które jednak wcześniej wyciągnięto, zatem te małe istoty nie miały z tym nic wspólnego. Sama obserwacja pozostaje jednak bez wyjaśnienia i tutaj niestety nie dysponujemy innymi szczegółami. To są trzy główne historie wspomniane w książce pana Baryły o Antolce. Jest jeszcze jedna opowieść, bardziej legendarna. Ona się rozegrała w okolicy tak zwanych dołów tomiszowickich, które dawniej służyły okolicznej ludności za pastwisko. Wypasający tam konie chłopcy, którzy siedzieli sobie przy ognisku i, jako że było im zimno, wsadzili nogi do jednego worka czy pod płachtę, nagle zobaczyli jakąś potężną istotę, ogromną istotę, która miała do nich podejść i miała powiedzieć coś bardzo dziwnego. Stwór rzekł: tyle lat żyję i nic takiego nie widziałam. Tyle głów, a jedna noga. Choćbym to wzięła, nie uniosę.
Chłopcy mieli powiedzieć, że to była istota żeńska, wielka jak mamut, a kiedy próbowali przestraszeni oddalić się z tamtego miejsca, słyszeli jej nawoływania i coś tak jakby ściągało ich do tych dołów. Ta historia jest mocno bajkowa. Wydaje mi się, że nie chodzi wcale o mamuta, ale o mamunę, boginkę, dziwożonę. Wierzenia w nią musiały być popularne w tym regionie i były, bo mam kilka historii właśnie balansujących na pograniczu opowieści rodzinnej i legendy. Ta mamuna grasująca po polach miała podmieniać dzieci z kołysek, z takich hamaków, gdzie pozostawiali je rodzice, którzy potem udawali się na pole i zajęci pracą nie dostrzegali, kiedy ten stwór podmieniał dziecko na swoje. No dobrze, mamy przedstawionych kilka historii z Antolki, które zebrał pan Baryła. Ja tylko dodam, że tych relacji napłynęło więcej. Napłynęły po emisji filmu na UFO Historie Lite, ale o nich kiedy indziej opowiemy. Natomiast czy same te historie wystarczają, by Antolkę uznać za miejsce nadzwyczajnej, paranormalnej aktywności, za miejsce, gdzie dzieją się niesamowite rzeczy? Czy przypadkiem nie jest tak, drodzy Państwo, z każdą wsią, że po prostu wszędzie są jakieś niesamowite opowieści, że każda wieś ma swoje strachy, uroczyska, miejsca, gdzie straszy? No, tyle, że w tym przypadku Antolka nie jest jedynym punktem dziwności na mapie gminy Niegowa, bo obserwacje o różnych dziwnych stworzeniach pojawiają się też w okolicach. Zaledwie jakieś 4 kilometry w linii prostej od Antolki mamy Postaszowice. Miejsce, gdzie istniały dawniej legendy o małych ludziach, które podchodziły do ludzi pasących bydło. Widzimy tu pewne podobieństwo do opowieści z dołów tomiszowickich, która została przed chwilą zacytowana. Ja kiedyś zrobiłem osobny materiał na ten temat, link do niego znajdziecie pod spodem. Nie będę tego powtarzał, natomiast chodziło o opowieść pewnego człowieka, który twierdził, że jego wujek, mieszkający właśnie tam, wspominał o spotkaniach z takimi stworzeniami. To byli jego zdaniem mali ludzie, niewielcy ludzie wzrostu dużego psa. Nawet ten człowiek dociekał, czy kiedyś w tych okolicach przed wojną nie żyły przypadkiem małpy. Natomiast jakieś 3,5 kilometra od Antolki leży znany z ruin zamku Mirów. Obok jest też bardziej znany zamek, bo odbudowany w Bobolicach. To są duże atrakcje turystyczne tego regionu. I właśnie w Mirowie też miały istnieć legendy o parze diabłów, które kręciły się wokół jednego ze wzniesień i miały czyhać na wędrowców. Z kolei jakieś 4 kilometry w linii prostej na północny wschód od Antolki mamy Dąbrowno. I kolejną historię, którą tym razem przesłała do mnie słuchaczka. Ciocia tej pani, która pasła krowy pod wspomnianą wsią, spotkała nietypowo wyglądające istoty. Posłuchajmy fragmentu jej relacji. Ta pani, która to przeżyła, niestety już nie żyje.
Ciocia pasła krowy pod wsią Dąbrowno i wracając do domu ze zwierzętami polną drogą musiała przejść obok dużej kępy drzew. Krowy z jakiegoś powodu zapierały się kopytami, nie chciały obok tych drzew przejść. Ciocia ledwo je przeprowadziła, a gdy minęli tamtą kępę, krowy wyrwały się i popędziły przestraszone do Bystrzanowic. Ciocia usłyszała za sobą szelest i gwizd i kiedy się obróciła, zobaczyła dwie niskie, ciemne, jakby obrośnięte sierścią postacie o świecących oczach. Przestraszyła się i uciekła za krowami w stronę domu. Opowiadając nam o nich mówiła, że widziała diabły. To wydarzyło się w latach 60. Tych opowieści jest oczywiście jeszcze więcej, bo na przykład, jak wynika z wpisów na jednym z jurajskich for, w Łutowcu, miejscowości położonej jakieś 5 km na zachód od Antolki, istniała legenda o tak zwanym świetliku. Ktoś może powiedzieć, no nic nowego, w każdej wsi w tamtym rejonie jest mowa o świetlikach czy świcokach, może nawet w całej Polsce i wcale nie przesadzam. Błędne ognie to jest typowy element naszego folkloru. Natomiast w przypadku Łutowca miało być nieco inaczej i jest to interesujące, bo chodzi o światło. Światło, które miało podążać za wędrowcami, za ludźmi. Miało ich może nie gonić, ale śledzić. Było ono znacznej wielkości, nigdy nie wzlatywało nad człowieka, raczej podążało za nim. To miało wzbudzać w tej miejscowości duży przestrach. Tymczasem w większości relacji o świetliku czy świeczniku jest na odwrót. To ludzie podążają za światłem, które wydaje się im na przykład, no nie wiem, światłem z wsi albo światłem kogoś, kto wychodzi im na spotkanie, no i wtedy dochodzi do takiej typowej sytuacji, że tracą orient i gubią się w lesie. Swoje relacje o obserwacjach małych ludzi w regionie Tomasz Baryła wieńczy wspomnieniem wydarzeń w Lelowie. To jest sąsiednia gmina. Tam w 2004 roku liczni świadkowie pracujący na polu mieli zaobserwować niewielkiego humanoida bądź humanoidy. Jeden z nich się wzbił w powietrze. Ta relacja zasługuje jednak na oddzielne ujęcie, bo z pozostawionych materiałów wynika jej bardzo niejednorodny, złożony charakter. Do tego może jeszcze kiedyś wrócimy. Okazuje się jednak, że na bardzo niedużej przestrzeni dochodzi do wielu dziwnych zdarzeń, a podkreślam, to nie są jedyne historie. Słyszałem różnego rodzaju pogłoski. Sęk w tym, że niekiedy te opowieści są dość leciwe i niekiedy pochodzą z drugiej ręki. Jeszcze przyjdzie okazja, żeby o nich wspomnieć. Od razu też chciałbym zaapelować do tych, którzy w tamtym rejonie doświadczyli czegoś niezwykłego, doświadczyli czegoś nie z tej ziemi, co wpisuje się jakoś w relacjonowane dzisiaj zdarzenia. Piszcie pod adres ufohistorie@gmail.com albo zostawcie komentarz.
Wydarzenia w Antolce przypominają nieco to, co przez kilkadziesiąt lat działo się w podrzeszowskim Gliniku, dobrze znanym z bloga, z publikacji czy też z książek Arka Miazgi. Glinik leży w gminie Wielopole Skrzyńskie, ogólnie to jest Rzeszowszczyzna, województwo podkarpackie. To tam od lat trwa seria dziwnych wydarzeń, które dokumentował Arek Miazga. W Gliniku wydarzenia miały jednak nieco bardziej otwarty ufologiczny charakter, choć i tak nietypowy. Przykładowo jeden ze świadków w latach 60., bawiąc się na polu, zobaczył grafitowy obiekt w kształcie bochna, który spoczywał na ziemi. Gdy chłopiec go dotknął, został sparaliżowany. Mniej więcej w tych samych latach grupka dzieci widzi manewrujący między drzewami obiekt kostkę. Ale najwięcej emocji odnośnie Glinika wzbudzają spotkania z dziwnymi istotami, o których mówi się tam mniej więcej od lat 50. ubiegłego wieku. Pewna kobieta miała na przykład zobaczyć wtedy przed sobą dziwną postać, która nagle wzbiła się w powietrze i zniknęła. Charakterystyczne dla Glinika jest to, że często mówi się o istotach poruszających się tak jakby w czarnych płaszczach. Tak to świadkowie opisują, przynajmniej takie wrażenie odnoszą. Z kolei w 1998 bądź 9 roku jeden z mieszkańców Glinika, prosty człowiek, widzi nocą kręcącego się po obejściu nieznajomego. Postać otacza światło. Nieznajomy potem, kiedy mężczyzna się z nim konfrontuje, próbuje przekonać gospodarza, pana Jacka, by z nim poszedł. A pan Jacek, jak mówię, prosty człowiek, myśląc, że to Jezus, mówi, że nigdzie nie chce iść. Potem postać unosi się do góry i znika jak wyłączona żarówka. To nadal nie wszystko. W 1985 roku w Gliniku dochodzi do manifestacji rodem z objawień. Pewien gospodarz między domem a oborą zauważa żółto-różowy krzyż. W 2002 roku ma miejsce podobne zdarzenie, ale zamiast krzyża obserwowany jest szary słup unoszący się w powietrzu. Jak powiedziałem, charakterystyczne dla Glinika były spotkania z tak jakby wysokim człowiekiem w długim płaszczu, ciemnym płaszczu. Arek Miazga, który czerpał wiedzę na temat wydarzeń w tej wsi od różnych informatorów, mówił mi niedawno, że w Gliniku nadal się coś dzieje, ale nie wszyscy mają ochotę o tym opowiadać. Może by nie przyciągać ciekawskich, bo powiedzmy sobie szczerze, że trochę się do tego przyłożyłem, że Glinik zyskał duży rozgłos. W kontekście tego, co dzieje się w Antolce, albo raczej wokół Antolki i w Gliniku, Wydarzenia na ranczu Skinwalkera nie wydają się aż tak dziwne. Problem w tym, że w przypadku polskich miejscowości mamy do czynienia z wydarzeniami ulotnymi, niemalże o naturze paranormalnej. Tam jakiś czynnik ufologiczny się przebija czasami, ale on nie jest tak wyraźnie zaakcentowany. Nie mamy tam przypadków otwartych lądowań nieznanych istot. To jest coś, co ma często charakter paranormalny, niekiedy ma jakąś formę demoniczną, czy jak w przypadku opowieści z gminy Niegowa, przebijają się wątki, które można kojarzyć zarówno z kryptozoologią, jak i po prostu ze słowiańskim folklorem. Tutaj nie ma jednoznacznego werdyktu odnośnie tego, co się tam dzieje. Będziemy do sprawy wracać na pewno jeszcze nie raz. Pewne jest to, że zarówno Glinik, jak i Antolka to są wydarzenia, w których przewija się wysoki współczynnik dziwności, ale charakterystyczna jest też ich falowa natura. To nie dzieje się tam przez cały czas. To trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, że nie ma szans na to, że pojedziemy tam, usiądziemy i coś się wydarzy. Te historie pochodzą z różnych okresów. W przypadku Antolki większość miała miejsce w nieco dawniejszych czasach. W Gliniku mamy relacje pochodzące z XXI wieku. Pytanie, czy to są jakieś miejsca szczególne, czy raczej na całym świecie są takie miejsca, gdzie ta niezwykła aktywność o naturze paranormalnej się pojawia i że to nie jest wcale anomalne, że to się dzieje normalnie, że takich miejsc jest mnóstwo, może one nawet są wszędzie, tylko nie zawsze te historie są tak wyeksponowane. Sami pomyślcie, ile historii tego typu słyszeliście z waszej okolicy, szczególnie jeżeli mieszkacie w małych miasteczkach lub na wsiach, że tu straszyło, tu straszyło, ten coś widział, tamten coś widział. Kiedy te historie czasami poskładamy, wychodzą scenariusze całkiem dobre, przypominające to, co działo się na ranczu Skinwalkera. Tylko że nie do końca umiemy to wyeksponować i zareklamować. Automatycznie rodzi się pytanie, czy warto te historie zbierać, czy to jest żywy folklor, czy to jest de facto nasza tradycja, zjawiska kulturowe, aniżeli coś o charakterze paranormalnym. Jasnej odpowiedzi tu nie ma. Może być tak, że ludzie od zawsze doświadczali tam czegoś dziwnego i te historie o mamunach wzięły się z tego, że tam się coś po prostu manifestowało, a ludzie to skojarzyli z istotami z folkloru na przykład. Także nie ma jasnej odpowiedzi, wymaga to pogłębionej analizy. Oczywiście wszyscy chcieliby zdobyć jakieś dowody na istnienie tego rodzaju zjawisk. Może być różnie, ale przecież czy sama duża liczba historii ludzi, którzy przeżyli coś dziwnego, nie jest takim dowodem. Czekam na wasze historie. Jeżeli takie macie, jeżeli słyszeliście takie historie od członka rodziny, od kogoś znajomego, to piszcie. Piszcie, bo to jest bardzo interesujące i na pewno się przyda. Przypominam, Antolka i okolice, gmina Niegowa, powiat myszkowski.
A tymczasem przypominam o opcjach wspierania kanału, przypominam o naszym Discordzie i przypominam o naszym drugim kanale ufo Historie Lite, gdzie ukazują się różnego rodzaju ciekawe materiały, także takie krótsze, także takie z różnych ciekawych miejsc, z których zbieramy relacje. Przypominam też o ostatnim wywiadzie z Arkiem Miazgą, o innych materiałach dotyczących żywego folkloru. No i cóż, trzymajcie się, do usłyszenia.